Słuchajcie, chcę wam jeszcze tu powiedzieć, że wczoraj Janek do mnie napisał, Janek napisał do mnie po 21 chyba, że jest z Martyną w okolicach Bydgoszczy i chce do mnie na kawę przyjechać. Rozumiecie to? Janek chce do mnie na kawę. Słuchajcie, parodia. Po prostu parodia. Pamiętacie, jak ja byłem u Janka? Jak mnie potraktował? To ja bym tak samo go potraktował. Może nawet lepiej jeszcze. Jeszcze lepiej, bo bym go jeszcze pognał. Pognałbym go. Janek. Napisał mi SMS-a. Aż się zdziwiłem, słuchajcie. Aż się zdziwiłem. A ja mu odpisałem, słuchajcie, a ja mu odpisałem. Odpisałem mu. Napisałem mu tak. Janku, czy Marco może być odpowiedzialny za zaginięcie Beaty? Tak mu odpisałem. Nie odpisał mi do dzisiaj. Nie odpisał mi do dzisiaj. Ale chciałem na kawę przyjechać. Naprawdę. No mógłbym wam pokazać to w SMS-ie. To w ogóle mnie zdziwiło, nie? Ale ja już wiem, o co chodzi. Ja kumam, o co chodzi. Szkoda, że nie zadzwonił, nie? Tylko napisał. Przecież mógł zadzwonić.